Ciao, buongiorno. Jak sami widzicie, ruszamy w dalszą trasę, opuszczamy chwilowo Bergamo i udajemy się nad jezioro Como. Już się nie mogę doczekać tak naprawdę, bo tam z tego co wiem, z tego co słyszałem, z tego co kojarzę, przepiękne widoki, widać zarówno Alpy, jak i jezioro. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia w dalszej części podróży.
Tamtej strony na Piani d'Arna. No i jeszcze podeszliśmy właśnie na taki szczyt, czy tam na punkt widokowy. I z tego punktu widokowego normalnie widziałeś taką przepaść.
Coraz bliżej celu, pierwszy przystanek na naszej trasie. To, co widzieliście przed chwilą, to właśnie widok, który rozpościera się na całej okazałości, właśnie tutaj, który mamy z tego dworca. Miejscowość, tak jak tutaj przed chwilą mogliście zobaczyć, nazywa się Lecco, chociaż Polacy lubią mówić na tą miejscowość po prostu Leczo. Bardzo ładne miejsce. Ciao tutti! Tak więc dotarwszy do kolejnej stacji, tym razem zatrzymujemy się tutaj na dłużej. Miejscowość nazywa się Bellano. Jest tutaj wiele właśnie fajnych atrakcji, które mam nadzieję już za chwilę Wam pokazać. W ogóle mam dzisiaj takiego powera, mega pozytywny nastrój. Przede wszystkim, no cóż, jestem we Włoszech, to po pierwsze, po drugie wyspałem się, bo ten pierwszy dzień tutaj jednak to on był taki, wiecie, trochę na lotnisku. Muszę tu wyminąć ludzi. Trochę na lotnisku, trochę człowiek był zmęczony, nowe bodźce, nowe emocje. Ale dzisiaj jest po prostu wręcz tryskam energią. Mam ochotę śpiewać, coś tam, tyri, tyri, cantare i tak dalej, i tak dalej. Staram się w ogóle, to jest też ciekawa rzecz, że w ogóle nie wyciągam gimbala, bo tak naprawdę tylko biorę kamerę i wyciągam i nagrywam coś spontanicznie, bo idę i jest tyle pięknych widoków, bodźców, starych kamienic, charakterystycznych uliczek włoskich. Też tutaj już Sylwiusz z Anką się trochę ze mnie podśmiewują, bo na przykład jest taka sytuacja, że idziemy, idziemy, rozmawiamy i nagle w ogóle ja się przestaję odzywać i tylko praktycznie mam usta rozdziawione jak szeroko i mówię wow, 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 jakie widoki. Naprawdę jest przepięknie. Mam nadzieję, że chociaż część tego, co ja tutaj właśnie widzę, będę mógł oddać wam na łamach moich vlogów. No i też przede wszystkim przeloty dronem, to jest po prostu kosmos. Teraz trochę ryzykuję, bo idę ulicą. No ale kurczę, jak to mówią w moich toruńskich stronach, bez ryzyka nie ma zabawy. Zresztą sami zobaczcie, no jakby przyjeżdżacie w takie miejsce z Irlandii, gdzie przez większość czasu w roku pada i po prostu, owszem, jest pięknie, jest zielono, ale tutaj po prostu jest niesamowicie. Ten widok, to jezioro, ten klimat, a te smaki. Naprawdę, naprawdę się cieszę, że ten wyjazd doszedł do skutku.
Pierwsza szama zaliczona w nowej miejscowości. Za chwilę będziemy ruszali dalej, tym bardziej, że słońce tutaj daje naprawdę mocno. Gdzieś tam oczywiście warto byłoby się opalić, chociaż z moją bladą skórą jest to niezwykle ciężkie. Aczkolwiek trzeba, wiadomo, uciekać ze słońca, dlatego też przyjechaliśmy dzisiaj sobie na to przepiękne jezioro Como, żeby po prostu poczuć się trochę jak ferajna z Hollywoodu, bo nie ma co ukrywać, że jezioro Como jest właśnie tutaj uwielbianym miejscem nie tylko Włochów, nie tylko Europejczyków, ale również gwiazd Hollywoodu, chociażby bodajże w miejscowości o nazwie Bellagio nie kto inny, tylko George Clooney ma właśnie tutaj swoją posiadłość. Właśnie taką świetną opcją, jeżeli chodzi o wszelkie lunczyki, czy też śniadania we Włoszech, oczywiście po godzinie 12, bo jak wiadomo, prawdziwi dżentelmeni przed 12 nie piją. Jest taki drink z aperolem, on jest odpowiednio gorzki, wiecie, taki orzeźwiający, bardzo dobry koktajl. Może nie tyle koktajl, tylko po prostu drink. Gasi pragnienie, alkohol, że tak powiem, nie zdąży wam wejść do krwiobiegu, bo jest za gorąco, zaraz to wypocicie, a i tak przynosi chociaż chwilowe wytchnienie. Salute! Cin cin! Lubię właśnie te charakterystyczne uliczki włoskie, o zobaczcie sami. Idziecie sobie, po prostu skręcacie w taką nietypową uliczkę i wychodzicie na jakiś fajny plac i po prostu waszym oczom ukazują się niezwykle fajne budynki, zabytki, zazwyczaj jakieś Zazwyczaj jakieś kościoły tutaj, o proszę, tam w ogóle te domy na zboczu to jest naprawdę, naprawdę fajna opcja. Domyślam się, że jak ma ktoś taki dom na zboczu, no to tak naprawdę nie musi latać na wakacje w żadne inne miejsce na świecie, tylko po prostu sobie wystawia mały stoliczek, przynajmniej ja bym tak robił, wystawiał mały stoliczek, pił sobie kawkę i przyglądał się okolicznej florze i faunie. Po podziwianiu przepięknych widoków nad jeziorem Como przyszła kolej na kolejną atrakcję, na miejsce, które uważam, że bardzo warto odwiedzić, jeżeli się tutaj jest w okolicy. Jest to nic innego jak Orrido di Bellano. Przepiękne miejsce, które powstało na skutek roztopienia się lodowca, który znajdował się tutaj wcale nie tak dawno temu. Znaczy, jeżeli spojrzymy z naszej perspektywy, no to na pewno było to już jakiś czas temu, jednak z perspektywy Ziemi niedawno, bo zaledwie 13 miliardów lat temu właśnie w tym miejscu znajdował się wielki lodowiec, wielka góra lodowa, która po roztopieniu te wody, które tutaj właśnie wydostały się z roztopionego lodowca, drążyły przez lata, przez setki lat, przez tysiące lat wodę w skale. Orrido di Bellano to właśnie atrakcja polegającym na chodzenie po takich kładkach, które znajdują się bezpośrednio nad wydrążonymi przez rzekę jaskiniami. Cały ten lej, cała ta tutaj woda, naprawdę wygląda to przebajecznie. Naprawdę bardzo fajna opcja i myślę, że lista obowiązkowa, zwłaszcza dla osób, które lubią tego typu chodzenia po takich parkach, trochę cienia, trochę skał w okolicy, no i przede wszystkim naprawdę malownicze, malownicze widoki. To wszystko oczywiście wśród otoczki Alp i pięknego jeziora Como, także jest na czym oko zawiesić, jest na co spojrzeć oczywiście poza pięknymi Włoszkami, ale domyślam się, że nie dla każdego akurat ten rodzaj tutaj flory i fauny może odpowiadać. Zobaczcie sami, no to kurczę, to jest niesamowite, po prostu ja się tak mega jaram tym, że mogę tutaj być, że tutaj przyjechałem i że znowu jestem w moich ukochanych Włoszech. I jeszcze takie widoki mam przed sobą, znaczy teraz mam za sobą, ale jednocześnie przed sobą.
Coś niesamowitego i teraz naprawdę kupujecie sobie jakiś mały skrawek ziemi. Oczywiście nie teraz, bo domyślam się, że sumy pewnie podchodzą pod jakieś milionowe, ale kupujecie sobie jakiś skrawek ziemi w takich pięknych okolicznościach przyrody i nie potrzebujecie nic. Możecie sobie postawić szałas, jakiś namiot i po prostu nie musicie nigdzie jeździć, bo wszystko macie pod ręką. Jest i jezioro, i góry. Coś niesamowitego, naprawdę przepiękne. Jestem tutaj pierwszy raz, ale już teraz wiem, że na pewno tutaj wrócę. Jeżeli mi się uda, to być może już niedługo. Zresztą mam pewne plany związane z Włochami, ale póki co nie będę zdradzał, bo różnie bywa. Mogą wyjść, mogą nie wyjść. Zobaczymy, jak wyjdą. To na pewno dowiecie się pierwsi.